Witam Was w kolejnym moim filmie. Dzisiaj, tak jak co miesiąc, sprawdzimy, jakie wyniki uzyskały instalacje fotowoltaiczna i instalacja pompy ciepła. Już jest połowa grudnia, więc czas najwyższy, żeby ten filmik Wam tutaj przedstawić. Od razu też powiem, że na końcu filmiku będę dla Was miał małą taką niespodziankę świąteczną, mały prezent. Mam nadzieję, że ktoś skorzysta. My zatem przejdźmy teraz do analizy sytuacji w listopadzie. Jeżeli chodzi o listopad i produkcję energii, to były to tylko 383 kWh i był to generalnie najgorszy wynik od 4 lat. Najgorszy wynik, oczywiście mamy tutaj dwa słupki, które są niższe, ale to sytuacja, w której ta moja instalacja fotowoltaiczna jeszcze była przed rozbudową. Natomiast już po rozbudowie w ciągu 4 ostatnich lat to jest najniższy wynik, jeżeli chodzi o produkcję energii. Tutaj można powiedzieć, że w grudniu sytuacja może być całkiem, całkiem, bo jak patrzyłem to na chwilę obecną, a mamy w chwili obecnej gdzieś połowę grudnia, to ta wyprodukowana energia w grudniu wygląda no, całkiem, że tak powiem, przyzwoicie jak na ten okres, więc zobaczymy, może będzie lepiej, natomiast sam listopad tutaj no kiepski, bardzo kiepski. Oczywiście tutaj zestawienie całego roku, które jest bardziej czytelne. No, nie oszukujmy się, w grudniu możemy się spodziewać kolejnego spadku. Podejrzewam, że możemy mieć już lekki wzrost w styczniu. Oczywiście zależy to od wielu czynników, takich jak głównie od słońca, ale też od tego, czy będziemy mieli śnieg. Akurat w moim rejonie śniegu w tym roku jeszcze tak naprawdę nie było, więc gdyby nie to, ta produkcja byłaby jeszcze mniejsza. Mamy niezbyt wysoką produkcję w listopadzie, więc możemy się spodziewać, że było raczej chłodno, pochmurno, co może się wiązać z większym zużyciem energii przez pompę ciepła. No i tak to wygląda, że w tym roku w listopadzie było to 819 kWh. Szczerze mówiąc, nie odczuwałem jakoś, żeby w tym listopadzie były jakieś bardzo chłodne dni, żeby ten listopad był zimny.
jak na ten miesiąc. Natomiast no, widzimy, że to zużycie, jeżeli chodzi o energię, jest no, sporo, sporo wyższe niż w poprzednich miesiącach. Zobaczmy, jak to wygląda w przełożeniu na dzienne zużycie. Listopad 27,3 kWh na dzień, czyli takie zużycie tutaj energii pompa nam zagwarantowała w tym miesiącu. Miejmy nadzieję, że grudzień sprawi nam tutaj niespodziankę i to zużycie będzie sporo niższe. Ja chciałbym jeszcze Wam powiedzieć o tej niespodziance, o której wspominałem na samym początku filmiku. Otóż w linku w opisie znajdziecie link do ładowarki w bardzo dobrej cenie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, być może chce ktoś jeszcze kupić na prezent. Tym razem bez kodu, dla wszystkich, bez względu na to, czy wpiszemy jakieś kody rabatowe, czy kupony rabatowe, cena stała, więc zapraszam, jeżeli ktoś jest zainteresowany, serdecznie polecam. To wszystko, jeżeli chodzi o mój dzisiejszy filmik. Zapraszam do subskrypcji, oglądania kolejnych filmików, które zapowiadają się ciekawie, bo przypominam, że będziemy łączyć JKBMS-a z Cerbo GX Victrona. Myślę, że będzie ciekawie. Do zobaczenia. Cześć.